Czasami utkniemy w swoim życiu, w jakimś miejscu. Nie mamy do końca planu, co dalej. No i jest nam przykro, że być może też nawet nie wiemy, czego chcemy od naszego życia. Nie wiemy, jak miałoby to nasze życie dalej wyglądać. I to, co w tej chwili jest, po prostu jest czymś, co znamy. No i nie mamy pomysłu na to, żeby to zmienić. Możemy czuć właśnie smutek, takie poczucie, że jesteśmy, stoimy w miejscu, że nic się nie zmienia. To opukajmy to. Popróbujmy poprzyglądać się temu, pouwalniać trochę też tego smutku i tego poczucia utknięcia. Weź wdech i wydech. Możesz sprawdzić, na ile oceniasz w skali od zera do dziesięciu, jak silne jest dla ciebie to uczucie takiego utknięcia w swoim życiu i takiej przykrości, że nie wiesz, czego chcesz, nie masz planu. Być może też nie widzisz rozwiązania sytuacji, w której teraz jesteś. Zaczynamy opukiwanie od punktu z boku dłoni. Mimo że nie mam planu ani pomysłu, jak moje życie mogłoby teraz wyglądać inaczej. Bez tego wszystkiego, co w tej chwili jest i co, chwi- co w tej chwili mam. Jest mi smutno z tego powodu. To w pełni akceptuję siebie. I nawet jeśli jest mi smutno, bo sama nie wiem, czego chcę, nie mam planu. Straciłam tyle czasu na takie życie. Czasami nawet myślę, że straciłam swoje życie. To w pełni akceptuję siebie. I mimo tego, że jest mi przykro, bo nie widzę rozwiązania tej sytuacji, w której jestem, stoję w miejscu. Nie wiem, jak moje życie mogłoby wyglądać dalej. To w pełni akceptuję to, co teraz czuję. I punkty od brwi. Nie widzę teraz rozwiązania tej sytuacji. Jest mi z tym smutno, jest mi przykro.
Nie mam planów, nie mam pomysłów na to, jak moje życie mogłoby wyglądać inaczej. Jest mi przykro i smutno. Sama nie wiem, czego chcę. Czuję, jakbym traciła siebie. Czuję, jakbym traciła swoje życie. To jest takie przygnębiające. Nie mam planów, nie mam żadnych pomysłów. Straciłam tyle czasu. Nie wiem, co dalej. A może wiem? Nie, jeszcze tego nie wiem i to jest w porządku. A może mogę zgadnąć? Nie, to nie jest możliwe. Nie znam dobrego rozwiązania. Jest mi przykro i smutno, że nie mam planu na moje życie dalej. A może istnieje jakieś rozwiązanie czy jakieś pomysły? Tylko ja o nich jeszcze nie wiem. Szukałam i nie znalazłam. Więc nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe. A może ja nie widzę jeszcze całej swojej ścieżki? A co jeśli nie muszę tego wszystkiego teraz wiedzieć? A co jeśli mogę odpuścić chociaż troszkę oczekiwania, by wszystko wiedzieć i przewidzieć wcześniej?
A co jeśli ja w tej chwili, w której jestem, po prostu nie widzę rozwiązania, które jest? To otwieram się teraz na to, że kiedyś na pewno je zobaczę. Kiedyś do mnie przyjdzie i ja się teraz na to otwieram. Hmm. Okej. Sprawdź, jak się teraz czujesz. Być może pojawiły się jakieś myśli, emocje czy skojarzenia. To są dobre wskazówki do tego, żeby układać dalej własne ćwiczenia. Pamiętaj, że z tymi gotowymi takimi rundkami, które znajdujesz tutaj czy, czy w internecie, trzeba pracować dalej indywidualnie. To są takie punkty wyjściowe tak naprawdę. I to, co jest dla Ciebie dalej wskazówką do opukiwania, właśnie może się pojawiać tutaj w trakcie tego ćwiczenia czy tych innych ćwiczeń. Możesz też obejrzeć tutaj filmik, który mam na ten temat, jak korzystać z takich gotowych rundek. Zapraszam Cię dalej do odkrywania siebie. Pozdrawiam. Do zobaczenia.